Ja pierdzielę.
Czy mieliście kiedyś tak w swojej historii, że kręciliście straszny odcinek i nagle coś wyskoczyło? No właśnie, najbardziej przerażające rzeczy dzieją się właśnie w domu podczas kiedy śpicie. Zapraszam was do oglądania najstraszniejszych TikToków na TikToku. Jeżeli się przestraszymy, przegrywamy. Klasycznie przegrywamy co rundę. Zapraszam was do oglądania. Nice, zostawcie tutaj obserwacje na Instagramach naszych. E, tu, tu, suba, łapkę w górę oczywiście, wszystko. My zaczynamy odcinek. Nice.
Elo.
Więc zaczynamy od kolejnych strasznych TikToków, których nie chcemy oglądać, ale wy to lubicie. Zostawiliście pięć tysięcy łapek pod ostatnim filmem, więc czas na kolejną edycję. Scary Things znalezione w oceanie. Jak zawsze jest Scary Things na początku, a to jest przesrane.
Ja pierdzielę. Wyobraź sobie, że jesteś w oceanie. Albo nurkujesz sobie coś nurkiem i widzisz coś takiego, stary.
I kładziesz to do muzeum. A wyobrażasz sobie, że to bierzesz do domu, do muzeum i potem ci to łazi po chacie?
No na pewno, łazi ci.
Człowieku, to jak straszny clown, zabawkę, którą mieliśmy.
Nie, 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 nie.
Ta sama historia. Wzięliśmy to do domu i my uważamy, że to jest posrane. Posrane to jest to, co my mieliśmy w domu. Więc tak czy tak, to było wystarczająco straszne, żeby pójść do następnego TikToka. Nie no git, na razie jest easy, nikt się nie przestraszył. Najgorsze fobie, jakie istnieją, czyli jakbyście nie wiedzieli, co to jest, chodzi o to, że po prostu najgorsze rzeczy typu pająki, węże.
Wars.
Czego się boicie? Napiszcie w tym momencie w komentarzu, a wtedy przypnę serduszko takim najgorszym z najgorszych, typu pająki, węże i tak dalej.
Dokładnie.
Naprawdę, przypniemy serduszko.
Piszcie.
To jest straszne, stary. Ja akurat się boję pająków. Znaczy, nie tak, takich wielkich tak, ale takich małych nie. Czy ty pamiętasz moment, kiedy ćma wleciała?
Ja nie mogę, ale uciekaliśmy wtedy, słuchajcie.
Braliśmy miotły, kije, wszystko. Zamykaliśmy wszystkie drzwi, okna i waliliśmy.
Nie.
Po prostu nie dało się przeżyć wtedy.
To był najgorszy nasz potwór tak naprawdę.
To?
Nie było gorszego potwora niż ćma.
Tak, nic gorszego na odcinkach nie było niż straszna ćma.
Afrykańska, słuchajcie.
Powinniśmy z tego serię zrobić.
Wielka ćma.
Miejsca, które wyglądają tak podobnie, że po prostu kojarzycie je skądś.
To się kojarzy.
O, z G T A, z G T A.
Tak? Ja z liceum jakiegoś, z jakiegoś filmu to jest. Ja... Nie no, nie, mi się nie kojarzy. Jak może się komuś nie kojarzyć to trzecie zdjęcie w momencie, kiedy każdy zasrany szpital w tym kraju wygląda w ten sposób, stary? Idziesz i widzisz taki dywanik na kącie, tam na końcu jakiegoś, jak musisz czekać na kogoś. Co to jest? To cholery jasnej. Ale stary, muszę ci chorą rzecz powiedzieć.
Ale co to jest? Co to przedszkole jakieś?
Ja to znam, tak, bo taki plac zabaw był w Ikei, że jest takie drzewa narysowane i się przychodziło przez takie. Ja to wiem, byłem w takim czymś, Kids Play był taki też, serio.
No dobra, to jest straszne. To wygląda jak z
To wygląda jak ten dom, w którym my nagrywamy klauna, tylko kiedy nie były rozwalone meble i tak dalej.
Paranormal Activity. O no.
No, stary, ostatnie, dobra, niech montażysta zatrzyma na ostatnim. Ostatnia to jest każda pieprzona kolonia, na którą się jechało ze szkołą. Każda. Zawsze był ten dywan uwalony, taki śmieszny, brudny. No ja kojarzę wszystkie te miejsca oprócz tego drugiego.
No i hol taki typowy, nie?
Tak, klasycznie.
Że gdzieś tam. Nie, ten szpital był straszny, stary. Jakbym sobie wyobrażał, że mam tam być, to podziękuję.
No jest. Wiesz, co jest najgorsze? To jest rzeczywistość, że tak wyglądają te szpitale, serio. Rysunki dzieci będą prawdziwe. Taki jest tytuł tego TikToka. Zobacz. Nie, no ale dla mnie to nie jest straszne jeszcze. To jest na razie strasznie chillowy poziom.
No nie, no super, jakbyś zobaczył takiego na ruinach. Klauna. Wy...
No w życiu bym nie zobaczył, bo, bo takie coś nie istnieje.
Wywalonego z kapci. Z Wiksapolu wrócił właśnie.
No tak, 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 to jest jedyne dobre określenie, że z Wiksapolu wrócił, ale nie clown. Dobra, lecimy dalej.
Dzieci mają, są posrane po prostu.
No rysują takie bazgroły, w sensie nie wiem, co im chodzi po głowie.
Znaczy to po prostu...
Mamo, widziałam go na ulicy i widziała to, to, to minę. Yeah! Rysunki zrobione przez ludzi z upośledzeniem umysłowym, w sensie z chorobą umysłową.
Ja.
Najgorzej, że to jest dobrze narysowane. To jest straszne, ja nie rozumiem głębi...
O Jezu, co to za morda?
Ale talent w ogóle. Nie chciałbym mieć tego w chacie, ale jest to straszne wszystko, bo co ludzie myślą? To jest jakiś ból człowieka.
Nie, to jest jakiś dziwny.
Idziemy dalej, bo tu się będziemy rozwodzić nad tym, może... No nie ma tutaj co się rozwodzić, dlatego że po prostu ludzie z chorobami umysłowymi no są tacy, że nie ma co gadać. No nie będziemy się śmiać z tego ani nic reagować, no bo to bez sensu po prostu. Lecimy dalej.
No co się może...
<laughs> Co się z nim tak?
Przepraszam, może coś wyjął z gaci?
<laughs> Ja się boję, że właśnie na tym ekranie się bałem, że on będzie się bawił swoim tym. La cucarachą swoją.
La cucaracha, dobra, dobra.
<laughs> For days this man has been seeing strange eyes, czyli przez wszystkie dni swojego życia.
I jak się bardzo, bardzo chce, to można góry przenosić. Tylko po co, skoro dniu można
Czyli przez wszystkie dni swojego życia ten typ widział jakieś dziwne oczy. E, I nie należały do jego zwierzęcia, tak powiedział. Nieprawda, wszystkie należą do zwierząt.
Kurde. I dzięki.
Wykorzystałem wszystkie metody, jakie mogę, bo ja sam oglądając, zbliżając ekran, się wczuwałem i wiedziałem, że wtedy się obstrasz.
Ja, ja pierdolę.
Jest jeden zero w tym odcinku, dziękuję bardzo.
Jakie jeden zero już dwa zero?
dwa zero ogólnie, ale jeden zero.
zero.
Czy kotom świecą się oczy na różne kolory? No nie. Lecimy dalej.
No nie, no nie wierzę, no.
Nie ma szans, lecimy dalej.
Nie aż tak, no.
Treści wrażliwe, szesnaście lat w górę oglądacie, sześć w górę też, ale na własną odpowiedzialność.
Dokładnie, na własną odpowiedzialność.
Ej, to jest animacja i jako jedyna zrobiła takie wow.
Nie, no mocne, mocne.
Tak. Dobra, lecimy z następnym. A jak dla mnie niedocenione powinno mieć więcej zdecydowanie serduszek.
Ale tak patrzy na ciebie, wyobraź sobie.
To jest...
Stary, budzisz się w nocy i nie, że jeden typ stoi.
Właśnie dostałem jakiegoś upośledzenia umysłowego.
Śni ci się... Stary, leżysz w łóżku i... A patrzysz w lewo czterech, w prawo czterech, z nóg trzy, za tobą jeden.
Serce śmieszne na początku, chyba tutaj był jeden.
Nie.
I patrz, jest jeden.
Tak, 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 jeden w drzwiach, a potem trzy.
I nagle trzy łby wychylają.
Ja nie wiem, tu znajomi, którzy pranka chcą zrobić.
O nie.
Napiszcie, ile policzyliście tutaj osób na tym TikToku, a my lecimy dalej. I to jest ostatni TikTok, na którego będziemy dzisiaj reagować, więc zostawcie już łapkę w górę oraz suba, a my lecimy z ostatnim. Dawaj. Masz szansę jeszcze ostatniego TikToka, żeby przestraszyć.
Uwaga.
No nie, jest to dziwne, jest to